Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 1. Wprowadzenie do mindfulness. 1.3 Nauka za mindfulness, jak działa na mózg. Zagadnienia. 1.3.1 Neuroplastyczność mózgu. 1.3.2 Mindfulness a układ limbiczny. 1.3.3 Zmiany w korze przedczołowej. 1.3.4 Mindfulness a sieci neuronalne. 1.3.5 Efekty mindfulness na poziomie neurobiologicznym. 1.3.6 Zastosowanie mindfulness w neuroterapii. 1.3.7 Podsumowanie. W ciągu ostatnich dekad nauka dostarczyła coraz więcej dowodów na to, jak regularne praktykowanie mindfulness wpływa na mózg i cały układ nerwowy. Zmiany te nie tylko dotyczą sposobu, w jaki reagujemy na stres, ale także wpływają na nasze zdolności poznawcze, emocjonalne i ogólne samopoczucie. Badania neurobiologiczne wykazały, że mindfulness wpływa na neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do przekształcania swojej struktury w odpowiedzi na doświadczenia. Neuroplastyczność to zdolność mózgu do reorganizowania się poprzez tworzenie nowych połączeń nerwowych. Mózg nie jest statycznym organem w odpowiedzi na nowe doświadczenia, w tym regularną praktykę mindfulness, może zmieniać swoje struktury. Badania wykazały, że długoterminowe praktykowanie mindfulness prowadzi do istotnych zmian w strukturach mózgu odpowiedzialnych za regulację emocji, uwagę, pamięć i stres. Pierwszego zwiększenie gęstości istoty szarej. Badania z użyciem rezonansu magnetycznego, MRI, pokazują, że regularna medytacja mindfulness zwiększa gęstość istoty szarej w obszarach mózgu odpowiedzialnych za samoregulację, takie jak kora przedczołowa. Oznacza to, że osoby praktykujące mindfulness są lepiej przygotowane do radzenia sobie z emocjami, co przekłada się na lepsze funkcjonowanie w stresujących sytuacjach. Drugiego zmiany w ciele migdałowatym. Ciało migdałowate, kluczowy region mózgu związany z przetwarzaniem emocji, zwłaszcza strachu i stresu, ulega zmniejszeniu u osób regularnie praktykujących mindfulness. To zmniejszenie oznacza, że osoby te reagują mniej intensywnie na stresujące sytuacje, co jest jednym z kluczowych efektów medytacji uważności. Trzeciego rozwój hipokampu. Hipokamp, obszar mózgu odpowiedzialny za pamięć i uczenie się, również rozwija się dzięki praktykom mindfulness. Regularne medytowanie zwiększa gęstość neuronów w tym obszarze, co może poprawiać zdolności poznawcze i pamięć. Układ limbiczny to część mózgu odpowiedzialna za regulację emocji, takich jak strach, agresja i radość. Obejmuje takie struktury jak ciało migdałowate, hipokamp i podwzgórze. Mindfulness wpływa na te obszary, co prowadzi do lepszej regulacji emocji i większej odporności psychicznej. Pierwszego regulacja emocji. Jednym z głównych efektów mindfulness jest poprawa zdolności do regulacji emocji. Zmniejszenie aktywności ciała migdałowatego oznacza, że osoby praktykujące mindfulness rzadziej odczuwają lęk czy nadmierny stres, co z kolei wpływa na ich zdolność do bardziej racjonalnych i przemyślanych reakcji na trudne sytuacje. Drugiego zmniejszenie reaktywności emocjonalnej. Mindfulness pomaga w zmniejszeniu reaktywności emocjonalnej poprzez wyciszenie automatycznych odpowiedzi na bodźce stresowe. Dzięki regularnemu praktykowaniu, osoby stają się bardziej świadome swoich emocji i myśli, co pozwala na większą kontrolę nad reakcjami emocjonalnymi.
Kora przedczołowa to obszar mózgu odpowiedzialny za funkcje wykonawcze, takie jak podejmowanie decyzji, planowanie i kontrola impulsów. Uważa się, że mindfulness wpływa na rozwój i zwiększenie aktywności w tej części mózgu. Pierwszego zwiększona uwaga i koncentracja. Badania pokazują, że praktyka mindfulness może poprawiać zdolność do utrzymania uwagi. Kora przedczołowa, odpowiedzialna za tę funkcję, staje się bardziej aktywna u osób medytujących, co prowadzi do lepszej koncentracji oraz mniejszej podatności na rozpraszanie. Drugiego lepsza kontrola impulsów. Zwiększona aktywność w korze przedczołowej przekłada się również na lepszą zdolność do kontrolowania impulsów. Osoby praktykujące mindfulness są mniej skłonne do impulsywnych reakcji i mogą podejmować bardziej przemyślane decyzje w sytuacjach stresowych. Mindfulness wpływa także na funkcjonowanie sieci neuronalnych, które są zaangażowane w procesy poznawcze i emocjonalne. Istnieją trzy główne sieci neuronalne, które mindfulness może modyfikować. Pierwszego sieć trybu domyślnego, Default Mode Network, DMN, jest to sieć neuronalna aktywna, gdy umysł wędruje lub zajmuje się myślami o przeszłości czy przyszłości. Badania pokazują, że osoby praktykujące mindfulness mają zmniejszoną aktywność w tej sieci, co oznacza, że ich umysły są mniej skłonne do rozmyślań i bardziej skoncentrowane na chwili obecnej. Drugiego sieć uwagowa, Attention Network, jest to sieć odpowiedzialna za skupianie uwagi na konkretnych zadaniach. Mindfulness wzmacnia tę sieć, co pozwala na lepszą koncentrację i skuteczniejsze wykonywanie zadań. Trzeciego sieć wykonawcza, Executive Control Network, odpowiedzialna za podejmowanie decyzji, kontrolę impulsów i rozwiązywanie problemów. Mindfulness wzmacnia aktywność tej sieci, co prowadzi do lepszej samokontroli i większej zdolności do świadomego działania, zamiast reaktywnych odpowiedzi na bodźce. Pierwszego zmniejszenie poziomu kortyzolu. Kortyzol jest hormonem stresu, który jest uwalniany w odpowiedzi na stresujące sytuacje. Badania wykazują, że regularna praktyka mindfulness obniża poziom kortyzolu w organizmie, co przekłada się na zmniejszenie odczuwania stresu. Drugiego wpływ na neuroprzekaźniki. Praktykowanie mindfulness może wpływać na poziom neuroprzekaźników w mózgu, takich jak serotonina i dopamina, które są związane z poczuciem szczęścia i satysfakcji. Mindfulness zwiększa ich poziom, co prowadzi do poprawy nastroju i ogólnego samopoczucia. Trzeciego wpływ na współczulny i przywspółczulny układ nerwowy. Mindfulness pomaga w regulacji równowagi między współczulnym, odpowiedzialnym za reakcję walki lub ucieczki, a przywspółczulnym, odpowiedzialnym za relaksację, układem nerwowym. Regularna praktyka mindfulness obniża aktywność współczulnego układu nerwowego, co pozwala na skuteczniejszą relaksację i regenerację organizmu. Mindfulness jest coraz częściej stosowane w terapii dla osób cierpiących na różnorodne zaburzenia psychiczne i neurologiczne, takie jak depresja, lęki, zespół stresu porazowego, PTSD, czy zaburzenia uwagi. Terapie oparte na mindfulness, takie jak MBCT, Mindfulness Based Cognitive Therapy, mają na celu wzmocnienie zdolności pacjentów do radzenia sobie z negatywnymi myślami i emocjami. Pierwszego MBCT, Mindfulness Based Cognitive Therapy, MBCT to połączenie terapii poznawczo-behawioralnej z technikami mindfulness. Jest szczególnie skuteczna w zapobieganiu nawrotom depresji. Badania wykazują, że pacjenci, którzy regularnie praktykują mindfulness, są mniej skłonni do powrotu do negatywnych wzorców myślowych, co zapobiega nawrotom choroby.
Drugiego mindfulness w terapii PTSD. Osoby cierpiące na zespół stresu porazowego często doświadczają nadmiernej reaktywności emocjonalnej oraz trudności w regulacji emocji. Mindfulness pomaga im w zwiększeniu świadomości emocji i zminimalizowaniu reakcji stresowych. Trzeciego mindfulness w ADHD. Badania pokazują, że mindfulness może pomóc osobom z ADHD w poprawie koncentracji i samoregulacji. Techniki uważności uczą osoby z tym zaburzeniem, jak zarządzać rozproszeniem uwagi i impulsywnymi reakcjami. Mindfulness ma głęboki wpływ na funkcjonowanie mózgu i układu nerwowego. Badania neurobiologiczne pokazują, że regularna praktyka mindfulness prowadzi do pozytywnych zmian w strukturach mózgu, takich jak ciało migdałowate, kora przedczołowa i hipokamp. Te zmiany przekładają się na lepszą regulację emocji, zwiększoną koncentrację oraz zmniejszenie reaktywności na stres. Mindfulness wspiera także rozwój neuroplastyczności i wpływa na funkcjonowanie sieci neuronalnych, co prowadzi do poprawy ogólnego samopoczucia i zdolności do radzenia sobie z wyzwaniami dnia codziennego. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 1. Wprowadzenie do mindfulness. 1.3 Nauka za mindfulness, jak działa na mózg.